Gdzie jest Igni? O jest, dobra, patrz to.
No dalej.
<laughs> Jak go podrzuciło! O, i zdech. <laughs> O Boże, dobra. To było zabawne. <laughs> Ja... Jak go podrzuciło do góry, kurwa. Kurwa, nie! Nie! Fuck, kurwa, wszystko co miałem, ja pierdolę! Boże, kurwa jebany! Aaaa! Szkieletor, kurwa! Ja pierdolę! Ale tu ciemno faktycznie jak w dupie. Muszę... Nie! Ja pierdolę, kurwa! Nie pierdol, tyle le... No kurwa, powiedziałem tryharduję, żeby się nie wyje...
Is that one of you? I saw something move. Over there.
Eee... Kurwa, ładują do mnie!
I gotta get out.
I trzeba będzie kiedyś zagrać, ale no... Nie no kurwa, błagam was! Nie, nie, no Boże święty, no on wszedł!
We've got the fastest growing population, a massive economy, and absolutely no history or culture. You here, and suddenly you're Andreas is a land where you can
Kurwa, on nim miota. Miota nim jak szatan. O kurwa, o kurwa! Nie, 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 nie! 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 Nie, kurwa!
Kto przejmie kamerę, kiedy mnie zabraknie?
Możesz oderwać ten korek, możesz go oderwać, tak go oderwać.
Co? Prowadzący przecież jest kurwa dwóch.
Zaraz to nawet pokażę, kurwa.
Właśnie, prowadzący.
Tak go oderwać możesz, tak, o, jest cały.
Miejsce cały mokry.
Kurwa. Tak go odrywasz, tak, i go wyrzucasz, no.
To można zmusić do ciężkiej pracy za darmo.
<laughs> Ja pierdolę, no to nie ma sensu.
Hmm.
Nie, idź stąd. Nie! No kurwa!
Ja pierdolę! Jebane gówno, no. No. Kto wam pozwolił tu wejść do chuja? No wy kurwy jebane. No ja pierdolę. Dobra, chociaż tyle, no ale... Aaaa! <clears throat> Kurwa. Nie no, nie upadaj tak. Oczywiście. Przyda się. Kurwa!
No, no problem.
Przestraszyłem się. Kurwa mać, no.